Koszt budowy przedszkola miejskiego w Lwówku Śląskim to niemal 19 milionów złotych. Inwestycja jest już niemal na ukończeniu, aczkolwiek to ukończenie stoi w tej chwili pod znakiem zapytania.
Panie redaktorze, jesteśmy obecnie w sytuacji, w której firma, która realizowała inwestycje przedszkola w Lwówku Śląskim, ma problemy z płynnością finansową na wszystkich budowach, które realizują w całej Polsce. No i niestety również dotyczy to budowy naszej tutaj w Lwówku Śląskim i nie wiemy, co będzie dalej. Aktualnie budowa została wstrzymana i jesteśmy w kontakcie cały czas z firmą. Ten kontakt też jest utrudniony z racji, że oczywiście poza nami jest wielu inwestorów, którzy próbują z tą firmą się kontaktować. Jest to częściowo spowodowane z płatnościami, które były z Polskiego Ładu, który był dobrym projektem, z którego można było uzyskać w prosty sposób pieniądze, jednakże płatności były tak podzielone, że firmy w Polsce niektóre traciły płynność, na przykład była to firma Pagmabud i z tego powodu nie wiemy, czy jeszcze wrócą na budowę podczas powodzi. Wstrzymali swoje prace, ogłosili, że na czas powodzi właśnie je wstrzymują, a po powodzi już do tych prac nie wrócili. Było tam wielu podwykonawców, którzy pracowali w tej budowie. Na końcu zostały dwie firmy podwykonawcze, które aktualnie również zeszły z budowy. I tutaj też chciałem podkreślić, że jeśli chodzi o sam wybór tej firmy, to ja też nie mam żadnych zarzutów wobec swoich poprzedników, ponieważ uważam, że na tym etapie, kiedy moi poprzednicy wybierali tę firmę, nie mogli przewidzieć tego, że po roku czy po półtora ta firma będzie miała problemy finansowe. Konsekwencje dla gminy związane z wstrzymaną inwestycją są takie, że prawdopodobnie będziemy zmuszeni do zerwania umowy z tą firmą. Będziemy musieli wystąpić wtedy do ministra finansów i do komisji dotyczącej Polskiego Ładu o to, żeby wystąpić, żeby przeprowadzić kolejne postępowanie, kolejny przetarg na dokończenie inwestycji. Niestety domyślamy się, że to będzie oznaczało, że jeśli jesteśmy obecnie na około 80% ukończenia budowy przedszkola, będzie to oznaczało, że ta cena, którą zaproponują nam w przetargu firmy, to nie będzie 20% te, które pozostały, tylko może być niestety o wiele, wiele więcej. Więc będzie to oznaczało po pierwsze, że jeśli dostaniemy zgodę od ministra finansów na to, żeby dokończyć tę budowę, na co oczywiście mamy nadzieję, to będziemy musieli zapłacić więcej za budowę całego przedszkola oraz będziemy musieli całą procedurę przetargową zrobić od początku. No to też oczywiście dla nas jest zagrożeniem czasowym inwestycji, ponieważ oznaczać to będzie, że możemy nie zdążyć do 1 września 2025, na kiedy planowaliśmy cały czas otwarcie nowego przedszkola. Po wypowiedzeniu umowy, jeśli na taki krok się zdecydujemy, będziemy wtedy zmuszeni, zobligowani do tego, żeby poinformować ministra o tym, że potrzebujemy zrobić kolejne postępowanie. I wtedy wszystko będzie leżało już w rękach ministra finansów, ale do jego komisji dotyczącej Polskiego Ładu. A do tego czasu, jeśli Jeśli nie rozwiązalibyśmy tej umowy, a firma Pagma wróciłaby do inwestycji, na co jest niestety coraz mniejsza szansa, no to moglibyśmy tę budowę kontynuować. Ale tutaj też ta firma, z racji, że nasza budowa była jedną z mniejszych, którą realizowali, to była możliwość, że uda im się porozumieć na tej największej budowie, chyba prawdopodobnie w Łodzi, i wtedy uzyskaliby płynność i mogliby kontynuować budowę w całej Polsce. Tutaj jeszcze konsekwencją taką finansową, która będzie dla gminy, będzie to oznaczało, że jest część zgłoszonych podwykonawców, czyli takich, których zatwierdziła gmina i miasto Lwówek Śląski. To oczywiście jako gmina jesteśmy zobowiązani do tego, żeby zapłacić podwykonawcom, których gmina zatwierdziła, nawet jeśli firma Pagma ogłosi upadłość.
Na razie nie pozostaje nam nic, jak czekać na decyzję pana burmistrza oraz najprawdopodobniej także decyzję ministra finansów. Do tematu wrócimy.